Normalnie, nienormalni.
Bez skryptu.
Bez skryptu.
Jakbyś miał mieć dowolną supermoc, to jaką byś wybrał?
Latanie.
Ale myślałeś o tym już wcześniej dużo? W sensie to jest tak, że całe życie myślałeś, że o kurde, to było latanie, czy to jest taka spontaniczna decyzja teraz?
Czy nie, no tak czasami człowiekowi przychodzą do głowy takie, <laughs> się czyta komiksy z superbohaterami albo ogląda filmy, no to wiesz, no wolałbym latanie niż przenikanie przez ściany, czy bycie super szybkim, nie?
Latanie. Najgorzej przenikanie przez ściany, jak siadasz na kiblu, a nie panujesz nad tym na przykład. <laughs>
<laughs> Albo wszystkie części, które z ciebie wychodzą, <laughs> przenikają.
Wszystko przenika. No tak.
<laughs> Jak głęboko? Pytanie.
Albo że przenikasz w jakichś losowych momentach i z powrotem przestajesz przenikać, jak ci marynarze na, na tym, na tym statku Philadelphia, tak?
Tak, tak, tak. I się zaspawasz się w drzwiach.
Że jak kichniesz, to po prostu ci się to aktywuje i wtedy zaczynasz się zapadać w podłogę i takie, o nie, nie, muszę przestać. No i zostaje. Już to już jestem ja teraz. No, nowy ja jest od kolan do góry.
Zespawany z podłogą. Nie, no latanie byłoby fajne. Znaczy też pytanie, z jaką prędkością mógłbyś latać, nie? Jakby to było trzy na godzinę, to kurwa, no to nie <laughs> średnio, nie?
Stary, no trzy na godzinę nadal był, byłbyś szybszy niż teraz, jeśli chodzi o latanie.
<laughs> No tak, ale mówię, że wiesz, można by szybko się transportować, a ewentualnie teleportacja, to też było super.
Teleportacja.
No ale wolałbym szybkie latanie, powiedzmy z taką prędkością do, do granicy dźwięku, no to, to byłoby okej.
A jak by działała teleportacja? W sensie, że totalnie wszędzie gdzie, czy na przykład tam, gdzie już byłeś? Albo tam, gdzie widzisz.
Właśnie, no bo
Albo patrzysz na zdjęcie. Był taki film chyba Jumper, że jak patrzyłeś na widokówkę, to dobra, to ja teraz teleportuję się na piramidę.
tylko, że tam właśnie ktoś stoi się w kość teleportujesz na przykład, nie?
No, no nie wiesz w sumie, no nie?
No tak.
Mała szansa, ale
Musiałbyś mieć, nie, żeby to miało sens, musiałbyś mieć jeszcze zdolność remote viewing, że wysyłasz swój umysł i dokładnie w to miejsce, gdzie teraz widzisz, co się dzieje.
wgląd. No. Mhm.
I to było też spoko. Chociaż latanie chyba byłoby fajniejsze w sumie. To tak fajnie z góry.
Mimo wszystko.
No.
Ja, jak się zastanawiałem nad tym, to chyba najbardziej mi się podoba możliwość kontrolowania czasu. Nie, że jakieś tam podróże teraz zobaczyć dinozaury, tylko w sensie, żeby czas spowalniał. Jak ten, był taki gościu w X-Menach, Quicksilver się chyba nazywał, czy coś, on tak właśnie bardzo szybko biegał, a wszyscy byli spowolnieni wokół.
Co byś z tym robił?
Kurde, wiesz co, to jest ciekawe, jakbyś miał taką supermoc, no to zaraz by się znalazło mnóstwo organizacji, które chciałyby, żebyś nie miał tej supermocy, albo ewentualnie żebyś robił jakieś tam zadania dla nich, no nie? Tak mi się wydaje. Albo by cię po prostu odstrzelili.
No na pewno.
No to chodzi też o to, żeby nie wpaść. W sensie to jest taka supermoc, która daje ci możliwość udawania, że nie masz tej supermocy.
Nie dać się złapać.
<laughs> Po prostu masz dobry refleks, to nie? W sensie możesz sobie wybrać jaką chcesz karierę sportową na przykład i nie przesadzałbyś z tym, żebyś im nie znikał z, z oczu.
No tak, w sporcie to w każdym miałbyś. Zawsze tam o te o, o pół sekundy, setną sekundę.
Ale to wystarczająco, żeby uniknąć każdego uderzenia na przykład, no nie?
Tak, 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 tak.
A przy tym twoja pięść jak leci w przyspieszonym tempie, to tak naprawdę nie musisz dawać dużo siły, bo jak to później już wróci do normalnego tempa, to jest no, bardzo duży jest impact tego uderzenia.
Tak, żebyś komuś...
Głowa nie eksplodowała.
Więc to by było całkiem fajne. No i wtedy myślę, że wiesz, kwestia latania to sobie możesz załatwić później, jakby będąc super dochodowym sportowcem, to sobie kupisz jakiś jetpack.
No w sumie właśnie, nawet jakbyś założył, że masz samolot albo helikopter i ci się rozwala i już przed samą ziemią włączasz spowalnianie i wyskakujesz, nie?
Podskakujesz.
<laughs>
No.
No, ciekawe.
No a, a takie bardziej przyziemne, no bo wiesz, bo teraz jak sobie wyobrażamy coś, co o, być Supermanem, no nie? Tak jak gadaliśmy przed chwilą przed, kam- przed włączeniem kamery, że, że Superman to jest taka trochę postać przesadzona, w sensie, no bo on jest takim bogiem.
No dlatego wyłączy, wymyślili krypton, kryptonit, żeby, no bo bez sensu mieć bohatera, który nie ma słabych punktów żadnych, no bo to nie jest ciekawe, no co, no.
Mhm.
Wow, znowu wygrał, niesamowite, jak to się mogło stać, nie? No a ten krypton wprowadza jakieś takie zamieszanie, że coś jednak go może dotknąć, nie?
No.
Więc musi być zawsze jakiś element dramatyczny.
A to nie było tak, że ten Superman to był chyba dosyć słaby jak na swoją rasę? Coś takiego mi się kojarzy?
A ja nie pamiętam. Nie no, no nie no, tam chyba z jego raz to chyba nikt nie przeżył generalnie, bo jego wysłali z tej eksplodującej planety rodzice.
Nie jestem dobry w komiksy, przyznam.
Aha, no widzisz. Na przykład, czy jakbyś <laughs> chciałbyś na przykład opcję latania, a że latać możesz tylko nago. <laughs>
Tak, w sensie jak, jak utrudnić, tak?
Tak, no że masz, możesz latać, ale tylko nago. <laughs>
Albo okej, wybieram, że spoko, masz opcję latania, ale masz skrzydła kurczaka. I generalnie <laughs> to, to za każdym razem musisz ściągać bluzę i się odpalają tak.
Tak, i cały czas chodzi. I to jeszcze takie bez piór, takie.
<laughs> Tak. I one latają z dowolną prędkością, ale wyglądają właśnie tak.
Tak. I się nie możesz ich pozbyć, cały czas je masz. No, to już by <laughs> skomplikowało sprawę.
Albo, no a jak byś mi chciał zepsuć umiejętność kontrolowania czasu?
Na przykład, że każde spowolnienie przyspiesza twoją śmierć.
Bo w sensie, że ile bym nie spowolnił, to mój odczuwalny czas to jest i tak długość mojego życia już jest określona, powiedzmy, tak?
Tak, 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 dokładnie.
Na tej zasadzie. Że jak spędziłem...
Że nie to nie, nie liczy czas zewnętrzny, tylko twój czas się liczy, nie?
No.
Czy nie ma tak, że sobie nadrobisz, że nagle będziesz czytał miliard, miliard książek, bo, bo czas sobie leci wolniej niż ty. Nie, to jest, mhm. to jest twój czas, tylko inni są wolniejsi, nie?
Mhm.
No tak by ci dawało przewagę, no ale długo byś nie pożył, nie?
No ale musiałbym, musiałbym po prostu ostrożnie tego używać.
Jakbyś to korzystał. Tak, no z punktu widzenia świata zewnętrznego byś krótko żył, nie?
No. No.
Na przykład jakbyś używał tego trzy czwarte spędził swoje czasu, no to miałbyś o tyle krótsze życie z perspektywy zewnętrznej.
No tak, no ale to podejrzewam, że byłoby raczej potrzebne tylko incydentalnie, no nie?
No to nie wiem, to kariera sportowa, najlepiej właśnie sporty walki. Tam można zrobić kupę szmalów w krótki okres czasu tak naprawdę.
No albo... Nie, bo krótki, bo sporty walki nie, bo sporty walki e, to musisz spędzić na przykład w ringu te czterdzieści minut. To już wolałbym...
No jak, przecież możesz nokotać pierwszej. Od razu czekasz na pierwszy prawy prosty, zejście, wątroba.
Za szybko by się kapnęli.
<laughs> Kolejny raz!
<laughs>
<laughs> Kolejny raz wygrał nasz ciosem na wątrobę. I potem wszyscy już nie zadają ciosu, bo wiedzą, że sto procent skuteczności masz.
Albo właśnie wiesz, jakby coś sobie jeszcze mniej wzbudziło może wątpliwością, to jakaś właśnie kariera sprinterska, no nie?
No tak, bo to krótkie biegi, nie?
Tylko wtedy zobaczą, że jak to możliwe, że on tak biega.
I, i, i mówisz, że w ogóle nie, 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 nawet nie trenujesz, tylko powiesz, że dopiero startujesz w meetingu i na olimpiadzie, nie? I tak to tylko kasę bierzesz, że takie masz zasady, że trenujesz, trenuję, ale nikt na to nie może patrzeć, <laughs> żebyś tylko oszczędzał, nie?
Tak. No. O. Mhm.
No bieg trwa dziesięć sekund, w twoim przypadku byłoby to dziewięć. <laughs>
<laughs> I wystarczy, nie?
No nie, ta, to by się opłacało w sumie, to bym wziął. Wziąłbym tą supermoc. Trzeba by sobie to dobrze rozplanować i...
Mhm. Tylko nie nadużywać to, nie? Bo po...
Ta, ta, no właśnie, że... Ile tam płacą za tą diamentową ligę? Za pobicie rekordu świata?
Nie mam pojęcia.
Coś tam się buli, nie? Chyba była...
No, no to w takim razie...
Ta Rosjanka chyba co skakała przez otyczce. To ona tak chyba co, co jakiś meeting pobijała ten rekord tam, wiesz, o dosłownie centymetr. I tak tych, te swoje rekordy, bo tam za każde pobicie dostawała jakąś kasę, nie?
Aha, podbijała. No.
Więc tak robiła to nie ile może, tylko wiedziała, że ma duży zapas i powoli, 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 ale kasa, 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 no.
Mhm. Rozkminiła system. No i bardzo dobrze.
No miała taką przewagę nad, nad całą resztą, że...
No dobrze, w takim razie koszt życia, że tak powiem, nie psuje mi tej mocy za bardzo. Musisz się mocniej postarać. <laughs> Jesteś super szybki, możesz kontrolować czas, ale za każdym razem leci ci krew z dupy. A możesz to robić tylko w białych spodniach. <laughs> Coś w ten deseń. <laughs>
<laughs> Krwawy stolec. <laughs> Spowalniasz, od razu wylatuje.
Tak, od razu, no. To za każdym razem.
Tak, że jest nastąpi oczyszczanie, nie?
Bru, bru, brunatna błyskawica.
Z wszystkich... <laughs> No to byś te spodnie założył odpowiednie do tego biegania.
Ale obciera.
Dlaczego? Dlaczego ma takie wielkie poślada tam pampers zamontowany? I tak dziwnie biega, tak. <laughs> Bokiem. Nie no, musiałby coś bardziej drastycznego, żeby to się... To by dał, to by, to bym ominął, nie? <laughs> Co tam, raz na meeting pieluchę założyć.
To dobra, a teraz taka, taka super moc, ale nie taka super hiper e, odrealniona, typu latanie, spowalnianie czasu, przenikanie przez ściany, tylko taka super moc.
Rozumienie fizyki kwantowej. <laughs>
Zresztą nikt tego nie rozumie, w sensie, no właśnie, no.
No, no, to dlatego supermoc.
W sensie ci, co roz- mówią, że rozumieją, to udają. Też możesz zacząć już teraz udawać i tyle.
No przecież ja rozumiem.
No.
Nie widać po mnie.
A takie, wiesz, na przykład taka mniejsza, na mniejszą skalę, na przykład mogę jeść totalnie co chcę i jakość pożywienia nie wpływa na moją formę fizyczną ani samopoczucie.
Przemawiasz do mnie teraz.
O.
Że nie ty od tego.
Ani nawet nie wpływa na to, że jestem rozdrażniony, senny czy coś.
Cały czas tak, że po prostu nieważne co jesz, ale czujesz się jakbyś jadł najzdrowsze jedzenie cały czas i w idealnym bilansie.
Totalnie super. Mhm. Tak. Tylko kalorie się ewentualnie, albo nawet nie liczą się kalorie, po prostu.
To by było super. To by było super. To by było super.
O.
Cały czas bym jadł. <laughs> Cały dzień jadł.
Cały, cały.
<laughs> I że cię brzuch nigdy nie boli.
O. To, to jest taka, taka mniej, mniejsza supermoc, ale jaka...
Tylko, tylko, tylko dobre strony jedzenia są. Super. <laughs> Chuj z tym lataniem. <laughs>
No. Albo, nie wiem, wysypam się po dwóch godzinach snu dziennie. Tylko co robisz z pozostałym czasem? W sensie, no,
No nie, no na rozrywkę. Albo mógłbyś być bardzo produktywny.
to totalnie jesteś zregenerowany i,
No, że po prostu nie musisz spać, załóżmy.
i kładziesz się o dwudziestej drugiej, o północy jesteś wyspany, a sześć godzin leżysz tak z przyzwyczajenia, bo ci się nie chce wstać.
<laughs> Tak. Bo wszyscy śpią, co robić?
<laughs> Co ja będę robił?
Dobrze, znaczy nie, no w dobie internetu i film, i, i wiesz, i wszędzie dostępnych seriali, filmów to spoko, no ale na przykład taką, powiedzmy w osiemnastym wieku mieć taką supermoc, no i co?
Hmm?
To podbijesz coś, <laughs> jak wszyscy śpią, z kim? No nic nie zrobisz więcej specjalnie, co?
No.
Pójdziesz na pole w nocy?
Takie. Potem było, o, pan Mieszko nie śpi, na wartę. <laughs>
<laughs> Całe życie na warcie.
Tak.
Pilnujesz muru. Ale nie, to wolałbym jednak to możliwość żarcia, czego chcę.
Mhm. Dawaj jeszcze jakąś taką, znajdź, taką lekką supermoc, no.
No fajna byłaby supermoc, że... Znaczy to niektórzy to mają, nie? Że taką pamięć absolutną, że po prostu jeszcze na przykład to połączone z szyb- szybkim czytaniem, nie?
Mhm.
Że wertujesz tą kartki, wszystko się z... download. Wszystko zostało zapamiętane. To było też zajebiste.
O, no. To jest jak ten gościu z jednego, jeden z dziesięciu, który zniknął później.
Ta?
Pan, pan Artur z jednych z dziesięciu.
A tak, był taki, co wygrał, nie?
No, taki z taką kościstą twarzą, no.
Wszystko na siebie, na siebie, na siebie.
Na siebie.
Kiedyś, to chyba na jakimś, na, na lekcji angielskiego w podręczniku była informacja o jakimś gościu, nie, nie wiem, czy to właśnie nie był jakiś ruski, że miał taką pamięć, że zapamiętał wszystko absolutnie, nie mógł niczego zapomnieć i że żeby zapomnieć coś, to musiał sobie wyobrażać, czy, czy nie wiem, czy wyobrazić, czy napisać to na tablicy i zmazać.
Mhm, usunąć jakby z głowy, no.
I tak, i wtedy tego to zapominał, nie? Taki miał gdzieś skrypt w bani wgrany.
No teoretycznie wszyscy mamy taką pamięć, tylko nie mamy do niej dostępu, no nie? No bo yy, wiesz, w sensie masz coś w podświadomości, coś widziałeś, coś yy, zostało w tobie, ty nawet nie wiesz, co się wydarzyło, ale na przykład na, podczas hipnozy jesteś w stanie tam dotrzeć, no nie? Ktoś się potrafi tam doprowadzić. Coś, co mogłeś to albo wyprzeć, albo po prostu no nie zwrócić na to uwagi świadomie, ale podświadomie już tak. I że twoje wspomnienie może być dużo bardziej szczegółowe niż tobie się wydaje, no nie? Tylko no, nie mamy tam dostępu.
Ale generalnie chyba z takich rzeczy, powiedzmy w miarę przyziemnych, no to to chyba najfajniejsze byłyby takie, które jednak działają na mózg niż na ciało. Że właśnie takie z możliwością, nie wiem, przewidywania przyszłości albo właśnie takiej głębokiej analizy wszystkiego idealnej, że jesteś w stanie wziąć wszystkie, e, wiesz, warianty pod uwagę.
Mhm.
Czy na przykład, nie wiem, jesteś nieomylny w graniu na giełdzie, nie? No bo jesteś w stanie wszystko przeanalizować, wszystko zapamiętać, wszystko, twój procesor wszystko, wiesz, przeliczy, nie?
Takie mózgowe rzeczy.
No.
No to to jest...
Nie, bo to się okaże zaraz, że można do tego dojść i nie będziemy mieli żadnego usprawiedliwienia, trzeba już nad tym pracować. Fizyczne mają to, że no nie, na przykład nie rosną mi paznokcie, nigdy do końca życia już nie musisz obcinać. To jest super moc, którą wybieram, tak?
Albo, że jak się poda fryzura, to już może taka zostać, że już nie odrastają.
O.
Teraz jest okej, tak ma zostać.
No i, i koniec, no.
<laughs> No w moim przypadku to już jest za późno parę lat. <laughs>
No to możesz cofnąć. No. Albo o, mieć gen rekina, który sprawia, że zawsze wyrastają ci nowe zęby.
Zęby.
Co roku.
Tylko to chyba boli. Ale załóżmy, że bezboleśnie, nie?
Ale ma...
Nie musisz myć.
<laughs> Ale są też rekinie.
To przy, to przy okazji oszczędność czasu, jak nie, nie musiałbyś myć <laughs> zębów.
<laughs>
Chuj z oddechem, są gumy do żucia. <laughs>
Ale są też, ale zęby są trójkątne też, jak u rekina, za to.
Jakbyś miał taki żołądek, że możesz wszystko przełknąć, to, to trójkątny uśmiech zły? <laughs>
Albo w sumie ten, jak mi się coś skojarzyło z tym Supermanem teraz jeszcze, jest takie anime, manga One Punch Man. Nie wiem, czy słyszałeś o tym.
Tak, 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 ja wiem, wiem, wiem. Każdy nie oglądałem nigdy, no bo też to mi się wydaje, bo on tam jednym ciosem zawsze wszystkich pokonywał, tak?
No. Tak, tylko to jest właśnie taka historia antybohaterska trochę z tego, co słyszałem, bo też nie oglądałem ani jednego odcinka, no ale chodzi o to, że on jest no, doskonałym po prostu, wiesz, fighterem i tak dalej i nigdy nie, nigdy nie miał potrzeby uderzyć kogoś więcej niż raz, żeby załatwić temat.
Fighterem. Tak.
A on bierze w ogóle udział w jakiejś chyba akademii superbohaterów, że ich tam szkolą wszystkich, powiedzmy, no nie? No i on jest taki znudzony, zblazowany i że kurde, nawet nie tyle, że szuka wyzwania, bo on po prostu nie chce nic zrobić, po prostu jest tam, bo jest, ale totalnie go to wszystko już nie bawi, no bo to jest nudne, no ileż tak można, no nie?
Tak, już.
Taki trochę case Supermana, powiedzmy, tylko że bardziej.
Tak. No w sumie jestem w stanie sobie wyobrazić, że tak by się to skończyło, nie?
A patrz, Superman.
Albo byś zwariował i chciałbyś podbić cały świat.
Oglądacie właśnie kanał Normalnie Nienormalni. Pamiętajcie o zostawieniu suba oraz łapy w górę.
Komentujcie i pamiętajcie, że możecie zostawić propozycje tematów na kolejne odcinki. Możliwe, że weźmiemy pod uwagę.
Albo jakby, patrz, Superman wiedział, że jest doskonałą istotą, no nie? Wiedział, że jest totalnie fizycznie, umysłowo i psychicznie, tak jakby mocą psychicznie dominuje nad wszystkimi wokół. Więc postawił sobie wyzwanie. Stwierdził, że osiągnie sukces w jakiejś totalnie gównianej dziedzinie życia.
Został dziennikarzem.
Został dziennikarzem.
<laughs> Dla C N N-u.
<laughs> Stwierdził, że <laughs> tak, wejdę w gówno, <laughs> wejdę w gówno i zobaczymy, jak tam sobie poradzę.
<laughs>
<laughs> I potem, kurwa, zakładam okulary, oni mnie nie rozpoznają.
No tak, właśnie.
To są głupsi niż myślałem.
Trochę włosy zmieniał chyba, tak?
<laughs> Tak, no, loczek sobie robił.
<laughs> Locz.
<laughs>
No w sumie okular, patrz, cuda to robi, nie?
Zrezygnował z kariery, jak się zaczęła moda na clickbait i stwierdził, że tego już nie dźwignie.
<laughs> Ciekawe właśnie, jakbyś był tak superbohaterem, jakbyś wybrał karierę, żeby się kamuflować, nie? No z drugiej strony, no z jednej strony nie chciałbyś klepać bidy, no bo w... nie po to masz supermoc, żeby się kamuflować, ale też chciał, chciałbyś mieć trochę spokoju, więc pewnie fajnie byłoby mieć takie życie normalne obok, obok tego wykorzystywania supermocy.
Mhm. No, spójrzmy na postaci komiksowe i na takie, jakie mieli karierę. Ten był dziennikarzem.
No Batman miał fajniej, nie?
Ten Batman. Batman, ba Batman był zawód syn. <laughs> Taka prawda.
<laughs> No tak. Za, za, zawód sierota. <laughs>
I wystarczyło.
No, Iron Man miał fajną. <laughs>
Iron Man był ten, ale on wiecie, wszyscy wiedzieli, że chyba, że on jest tym Iron Manem, nie?
No tak, tak, on akurat, on akurat był playboyem, tak.
Czy nie wiedzieli?
Tak, wiedzieli, no przynajmniej w filmie, nie wiem, komiksów nie czytałem.
Znaczy później już, na początku może się chyba nie wysprzęglił. Nie wiem.
Ko- komiksów nie, czyta, nie, ogląd- nie czytałem.
No.
Nie oglądam, no bo czyta i ogląda komiksy w sumie.
Tam pewno już są jacyś, wiesz, tutaj zwolennicy e, komiksów, którzy w ogóle już im żyłka skacze na, na, na myśl, że my w ogóle mieszamy ze sobą Batmana i Ironmana z różnych uniwersów, no nie?
Tak, to Marvel to D C, jak śmiesz, how dare you? <laughs> Najgłupszy to był ten Green Lantern z pierścieniem. <laughs>
A to nie oglądałem tego, nie znam.
Podobno jest, znaczy też nie oglądałem, ale wiesz, no generalnie taki chyba słabo im poszedł ten film akurat.
Nie znam tej postaci za bardzo. Mhm.
No w ogóle postać jest taka, jakoś tak Green Lantern do mnie nigdy nie przemawiał, nie?
Mhm. Nie, nie wiem. Co on ma za moc?
Bo to znalazł jakąś pierścień czy latarnię i nie wiem. I w ogóle sam nazwa Green Lantern, zielona lata- latarnia. Co to kurwa za superbohater?
Gay Lantern chyba.
<laughs> Gay man.
No.
<laughs> Pierdzi tęczą.
Nie, to takie dziwne. No ale co tam jeszcze był ten? Yy, Kapitan Ameryka to wszyscy wiedzieli, że on jest Kapitanem Ameryką chyba, on się nie ukrywał, bo on był taką ikoną, no nie?
Chyba tak.
Bohaterem wojennym niby.
To.
Yy, no Hulk to chyba też wiedzieli, kto jest Hulkiem. Ten...
A to chyba tylko najbliżsi wiedzieli, kto jest Hulkiem.
Tak?
Chyba tak. Chyba. Nie wiem, nie czytałem Hulka nigdy. Mówię ci, muszę nadrobić te wszystkie filmy z uniwersum.
No.
A czy te...
Kurde, musisz po co? W sensie...
Nie, no z, z dzieciakami sobie pooglądam. To w sumie są to oglądanie fajne, bo to takie... Znaczy mówię o Marvelu, bo to takie wesołe kino, nie? No D C, D C są takie cięższe raczej te filmy.
Ja to lubię... Hmm. Kurde, nie wiem, jakby w sensie no obejrzałem e, chyba większość tych filmów raz, bo to nie jest tak, że się wraca.
No nie, no się raz ogląda.
Jest to dosyć przyjemne, bo jak sobie oglądasz, to powiedzmy, że jak widzisz ten, tego samego bohatera, jego rozwój przez pięć filmów na przykład, no to gdzieś tam masz taki już sentyment, że o, no ciekawe, w sumie spoko się ogląda.
Ta, ta.
Dobrze, jakby marketingowo i psychologicznie bardzo dobrze są te filmy poprowadzone. Ale to jest takie, no, Za dużo by moje życie nie ucierpiało, gdybym tych, tego nie obejrzał w sumie, nie?
A nie, nie, no bo to taka jest taka tania rozrywka, nie? No,
Bardzo w sumie ten, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyli Strażnicy Galaktyki, którzy dla mnie byli nowością, który nie wiedziałem w ogóle co to, co to za marka, no nie? A jest takim fajnym filmem przygodowym.
to tam gdzie jest ten, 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 to drewienko?
Ten drewienko, tak, i ten shop.
Groot, tak? Aha, no, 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 no. Chyba widziałem jeden albo dwa, bo to ich też było ileś tam, nie?
Tak. Ja na to nie patrzę w ogóle jak na film, wiesz, superbohaterski, tylko takie kino przygodowe w stylu, yy, w stylu, w stylu Indiana Jonesa, dosłownie, no nie?
Ta. Indiana Jones. <laughs> Ta, ta.
Jakby takie przyjemne.
Też tak mi się skojarzyło, jak to oglądałem. No, fajnie się to oglądało. Trochę humoru było, cały czas akcja.
Ale jeśli chodzi o kino superbohaterskie, to tylko i wyłącznie Deadpool.
No, Deadpool jest też moim ulubionym.
To jest, o tak, to jest dobre.
Tak, poczucie, no, poczucie humoru, postać.
<laughs> No.
Mimo że nigdy nie czytałem komiksu żadnego Deadpoola, więc tylko, tylko przez...
No ja też poznałem go tutaj. Ja w ogóle miałem tak, tak małą wiedzę o tych wszystkich światach, że mi się wydawało, że oni na bieżąco te postacie wymyślają na potrzeby filmów. Tutaj jakiś, kurczę, człowiek mrówka. To jest, naprawdę, to, to, nie wiem, zrobili sondę po gimnazjach, to, to, żeby coś wymyślili, ale nie, podobno to jest od lat siedemdziesiątych i ja się nie znam.
No, no tak, ja też to znałem, wiesz, Spidermana, Batmana, Supermana, no, Silver Surfera, to tam czytam jakiś, miałem jakiś jeden większy komiks. No wiadomo, Kapitan Ameryka, to wiedziałem, że był, chociaż nigdy czytałem.
No.
No Hulk, no to też wiedziałem, że tam ta Fantastic Four
Jakby, jakby wyglądał Kapitan Polska?
<laughs> miałby winiaka pod <laughs> ręką.
Tak. Nie no, no dobra. No, Amerykanie mają Kapitana Amerykę.
Leśny dzban.
Jak wyglądałby Kapitan Polska?
Husarz.
Husarz. No tak, husarskie skrzydła.
No. Tak, musiał być husarskie skrzydła, lancet.
Mhm. No.
Na koniu by jeździł.
Hmm? Kurczę, no to te husarskie...
Miałby, lat, miałby na Pegasusie by latał.
Husarskie skrzydła, szczerbiec jeszcze w jednej ręce i, yy, i jakby <laughs> reklamówka z Biedronki w drugiej.
<laughs> Sześcio, dwa sześciopaki w promocji. <laughs>
<laughs> Albo ten taki, kurczę, wąs, husarskie skrzydła i taki upieprzony podkoszulek na ramionczkach. <laughs> Tak.
Żonobika. <laughs> Musztarda, ketchup, majonez. <laughs>
I takie, no kurwa, to ja to naprawię. <laughs> Daj to wideo. <laughs> To Kapitan Polska, no.
Czemu nie?
Kapitan Bo- mamy Kapitana Bombę, nie potrzebujemy Kapitana Polski.
Tak. Mamy też Wiedźmina. Taki trochę polski, nie?
No polski, polski. Jest też, a propos tego, co na początku się skojarzyło, jest też taka postać ciekawa, Jakub Wędrowycz. Nie wiem, czy coś ci to mówi.
Nie.
To jest takie polskie fantasy opowiadające o...
A może mi coś puszczałeś kiedyś? Nie?
Nie, nie, bo to jest e, książka.
Aha. A, a może mi o tym mówiłeś?
E, ja... Jakub Wędrowycz jest takim e, Wioskowym pijaczkiem, egzorcystą, hochsztaplerem, specjalistą od upiorów. <laughs>
Lepiej być znanym pijakiem niż anonimowym alkoholikiem, tak?
No, ale jakby nie, jakby bardzo taka potężna postać <laughs> o niezwykłych przygodach.
<laughs>
Takie humorystyczne fantazy, powiedzmy.
Aha. O widzisz.
W realiach polskiej wsi, takiej P R L-owskiej bardziej nawet.
No.
No, ciekawa rzecz.
Nie, nie czytałem.
Luźna.
No, może kiedyś. Muszę w końcu się wziąć za czytanie, bo to wstyd.
No dobra. Dajcie znać, jaką wy chcielibyście mieć moc. <laughs> O, to jest taka, taką zabawę proponuję.
Albo jak spierdolić jakąś fajną moc jakimś, jakimś, jakimś ograniczeniem. To też jest ciekawe właśnie.
Tak. No, dajcie, dajcie w komentarzu, jaką byście chcieli mieć moc, a my odpiszemy wam, <laughs> jakbyśmy ją troszkę zepsuli.
<laughs> Ta, ta. I czy nadal byście wzięli?
<laughs> Jak, jakie ograniczenie, no. To by było zabawne.
Czyli latanie, ale nie trzymanie moczu i kału. <laughs> Jak, jak gołąb. <laughs>
Zawsze podczas lotu tak, tryb gołębia. Albo <laughs> właśnie jakby właśnie kloaka zamiast odbytu.
Kloaka zamiast właśnie odbytu. <laughs> I wszystko cieknie, chodzisz, o kurwa.
No ale ma skrzydła, nie? Ale ma skrzydła. Albo po prostu instynkt do gołębia, że wiesz, że um, <laughs> ktoś ci posypie chleb, a to nie możesz przestać po prostu.
Tak, kurwa, napierdala.
Znaczy chodzisz po dworcu i żebrasz od ludzi frytki.
Takawe kanapki.
Będziesz to jadł? Będziesz to jadł? Będziesz, będziesz to jadł? Umiem latać, zobacz, umiem latać. Będziesz to jadł?
Tak, potrzeby, potrzeby gołębie. Które musi zaspokoić.
Dobra, chyba tyle.
<laughs> Tak, dzięki, hej.
Elo.